Siemanko ludzie, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku TOP10 League of Legends. W dzisiejszym odcinku mam dla was 10 frakcji znajdujących się w LoLu. Na początku chcę zaznaczyć, że frakcji w tej grze jest tak dużo, że nie zmieściłem ich wszystkich, dlatego jeżeli pod tym odcineczkiem zostawicie masę łapek w górę, to stworzę dla was specjalnie poświęcone odcinki temu właśnie zagadnieniu. Temat na dzisiejszy odcinek zaproponował użytkownik ZW. Tak swoją drogą, dobry nick stary. Ode mnie leci standardowo piąteczka za świetny pomysł, ale dobra, koniec gadania, lecimy z kolejnym odcinkiem. Na 10. miejscu zestawienia znajdują się dwie nowe frakcje skinów, które mają ze sobą powiązanie, a także ukazały się w tym samym czasie. Mowa tutaj o maruderach, a także inkwizytorach. Jedna ze stron niszczy wszystko dla zabawy, druga zaś równa z ziemią całe kraje, aby przestrzegano prawa. Niestety nie ma trzeciej strony. Skiny, które ukazały się do tej pory, to Maruder Ashe i Warwick, a także Inkwizytor Nasus i Sivir. Dziewiąte miejsce zajmują skiny medyczne, jakkolwiek dziwnie to brzmi. Postacie posiadające właśnie te skiny to Akali, Shen oraz Kennen. I z dziewiątego przeskakujemy szybciutko na ósme miejsce, a tutaj możemy znaleźć odwołanie do subkultury, czyli do gotów. Postacie prezentujące tę frakcję to Amumu, Annie, LeBlanc, Orianna oraz Poppy. Następną w kolejce grupą skinów znajdującą się w grze to zdobywcy kosmosu. Znaczy się po prostu kosmiczne skiny. W skład tej grupy zaliczyć możemy Corkiego, Heimerdingera, Nasusa, Nautilusa, Renektona, Teemo oraz Azira. W chwili obecnej znajdujemy się na szóstym miejscu i w tym momencie zasmakujemy trochę gangsterskiego życia dzięki skinom należącym do tej właśnie frakcji. Reprezentantami tej grupy są Graves, Jinx, Miss Fortune, a także Twitch. Ziomeczki, znajdujemy się już w połowie zestawienia i skoro poprzednio czuliśmy nieco gangsterski klimat, to teraz czas na kontrast w postaci Strażników Prawa. W tym składzie znajdzie się Blitzcrank, Caitlyn, Graves, Kayle, Nasus, Singed, Trundle, Vi, Volibear, a także jeszcze nie dodany, przynajmniej na chwilę jak to nagrywam, Xin Zhao. Wskakujemy na czwarte miejsce, a tutaj znajdziemy kolorki.
Wybaczcie. Postacie, które znalazły się na czwartym miejscu zestawienia to Sona, Miss Fortune, Hecarim oraz Veigar. Wchodzimy na podium, a tutaj szykuje się nam dość poważna atmosfera, ponieważ wkraczamy na wojenną ścieżkę. Postacie reprezentujące walczące królestwa to Jarvan IV, Xin Zhao, Katarina, Nidalee, a także Tryndamere. Na drugim miejscu zaprezentuję wam mechaniczne skiny. Do tej frakcji postaci należą Aatrox, Amumu, Blitzcrank, Cho'Gath, Ezreal, Jayce, Kayle, Kha'Zix, Kog'Maw, Malphite, Morgana, Nocturne, Nunu, Orianna, Rammus, Rumble, Skarner, Urgot, Viktor, Yasuo oraz Rek'Sai. No i wyczekiwane pierwsze miejsce należące do moich ulubieńców, czyli do teamu Pool Party. W tym składzie możemy znaleźć Gravesa, Lee Sina, Leonę, Renektona, Ziggsa, a także pozwoliłem sobie dopisać dwie postacie, ponieważ pasują one tematyką do tej właśnie grupy, a mowa tutaj konkretnie o Rumblu, a także Singedcie. Ziomeczki, to by był koniec tego odcinka TOP10. Pamiętajcie o zostawieniu tematu na kolejne TOP10, a także o tym, że jeżeli wbijecie dużo łapek, to stworzę dla was odcineczki prezentujące frakcje znajdujące się w grze. Tak więc myślę, że nie ma na co już czekać, ja się już będę z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć i popo!